Ciężko mi cokolwiek powiedzieć. No, zagraliśmy dużo poniżej oczekiwań swoich i przede wszystkim naszych kibiców. No, można powiedzieć, że dzisiaj nas nie było. Nie wiem, co jest przyczyną. Zagraliśmy bardzo słaby mecz. Generalnie ta gra nam w ogóle się nie kleiła, przegrywaliśmy pojedynki, byliśmy cały czas spóźnieni. I tyle, no, czy ciężko cokolwiek mądrego powiedzieć. Te 5 minut po wyjściu, po przerwie, można powiedzieć, że było w miarę dobre i mieliśmy jedną, dwie sytuacje takie dogodne do złapania kontaktu i może to by się potoczyło inaczej, natomiast całościowo no nie przystoi nam tak grać.
Fajnie prowadzi się mecz, fajnie gra się zawodnikom, kiedy są pełne trybuny, kiedy jest fajna atmosfera, <laughs> kiedy nie ma bluzgów, tylko jest naprawdę gra w piłkę. To było naprawdę przyjemne. Łatwo, miło i przyjemnie można powiedzieć dzisiaj. To działa w dwie strony, to ja daję szacunek piłkarzom, piłkarze oddają mi. Fajnie, bo oni wiedzą, że mogą zająć się piłką i nie pozwolę na to, żeby ktoś tam się kopał, żeby było chamstwo, a z drugiej strony daję pograć, myślę, że trochę więcej jak inni, też po to, żeby oni tak trochę poczuli tej największej piłki, bo tak się gra też w Lidze Mistrzów, czasami się nie gwizdże jakichś małych pierdół, tylko daje się grać, żeby upłynnić, to się lepiej później ogląda i myślę, że to dzisiaj zawodnikom pasowało.
Była taka oprawa, awantura o racę. Nie przestraszył się pan? Oczywiście tak z przymrużeniem oka zapytam, bo ta przerwa była.
Nie, to zawsze te białe, to przyznam szczerze, nie wiem, czy ja tak mogę mówić, ale te białe to nikomu nie przeszkadzało, one poszły do góry i tak dalej. Te, które już poszły, te kolorowe, one rzeczywiście były trochę ciężkie i mi to mniej przeszkadza, bardziej to wybija zawodników z rytmu, taka jest prawda, bo oni sami podeszli i gdzieś mówią, kurczę, wybiło nas to trochę z rytmu, no ale no, taka jest kolej rzeczy, no kibic się bawi. Czasami myślę, że oni też chyba nie zdają sobie sprawy, że to aż tak będzie, że stracimy przez to 10 minut. Było, minęło, na szczęście, tak jak mówię, nie ma żadnych ofiar, wszyscy zadowoleni, no oczywiście, no gospodarze niezadowoleni, bo wyszło jak wyszło, przegrali, ale jeżeli chodzi o święto dla kibiców, było rewelacyjne.